Ja mówię, nie, to ma taką wartość właśnie, że kościół lokalny, nawet jak nie rozumiemy tego języka, to jednak łączymy się z tym tutaj istniejącym kościołem.
No ale co zrobić, jeśli na przykład, nie wiem, jesteśmy w trekkingu na Islandii, do Reykjaviku mamy 2 godziny, a w pobliżu kościoła brak?
Dla mnie znowu genialne narzędzie to jest liturgia godzin. Tak? Ja też nie jestem fanem transmisji, więc jeśli mam brewiarz, no to po co mi transmisja?
Słuchasz podcastu Zwierzę liturgiczne, który powstaje we współpracy Fundacji Dominikański Ośrodek Liturgiczny i serwisu dominikanie.pl. To rozmowy o tym, dlaczego człowiek tęskni za tym, co niewidzialne i jak ta tęsknota nabiera kształtu w widzialnych znakach i gestach. Pytania stawiają i odpowiedzi poszukują jadwiżanka Tereza Huspekova, dominikanin Łukasz Miśko oraz prowadząca Lidia Majda.
Dzień dobry! Zwierzę liturgiczne wyruszyło w podróż. Dzisiaj chcielibyśmy nieco porozmawiać o tym, jak przeżywać liturgię w podróży, będąc na różnego rodzaju urlopach, wczasach, aktywnych wędrówkach górskich, tudzież na, nie wiem, kempingach czy biwakach. Słuchajcie, a może mieliście kiedyś, a jak wnioskuję z naszych rozmów kuluarowych, to mieliście okazję uczestniczyć w Eucharystii za granicą, w innym języku albo w ogóle w zupełnie innym kręgu kulturowym?
<laughs> Mieliśmy <laughs> nieraz, ale oczywiście myślę sobie o takich miejscach egzotycznych, gdzie w odróżnieniu może od tych takich krajów, gdzie się mówi w języku zrozumiałym, no właśnie mówi się w języku, którego nie znam. I wtedy pytanie, wiesz, w ogóle po co i co z tej mszy wynoszę?
No tak. No tak, no bo domyślam się, że jak byłeś duszpasterzem w Stanach, to msza po angielsku nie robiła na tobie wrażenia, no bo to wiadomo, że jaki język...
Msza robi wrażenie, wiesz?
No tak.
<laughs>
<laughs> Chodzi jakby o...
Jestem dyrektorem ośrodka liturgicznego, ergo msza robi na mnie wrażenie, Lidio.
<laughs> Dobrze, dobrze.
<laughs> Nawet po angielsku.
To był taki test, to był taki test. Chciałam cię sprawdzić tylko.
Ale rzeczywiście tak, jak wyjechałem do Stanów, to już sobie jakoś tam radziłem z tym językiem. Ale ja no, pamiętam taką historię, jak szedłem z grupą właśnie amerykańskich studentów przez hiszpańską prowincję. Szliśmy do Santiago de Compostela i generalnie na co dzień chcieliśmy mieć mszę tak we własnym gronie po angielsku, no bo mało kto z nas mówił dobrze po hiszpańsku, ale raz tak się uparłem, mówię, słuchajcie, nie no, żebyśmy poczuli ten lokalny kościół, idziemy na mszę hiszpańską. W takiej małej miejscowości, ale wiedzieliśmy, że tam jakiś ksiądz mieszka, będzie msza wieczorem, dołączymy. I studenci tak trochę się krzywili, ja mówię, nie, to ma taką wartość właśnie, że kościół lokalny, nawet jak nie rozumiemy tego języka, to jednak łączymy się z tym tutaj istniejącym kościołem Chrystusa w Hiszpanii, w Galicji hiszpańskiej, tak. No i przychodzimy. Ksiądz nie był fanem tego, że chciałem koncelebrować, no ale jakoś tam dopuścił mnie do ołtarza. I potem szybko zrozumiałem dlaczego, bo to był taki ksiądz gwiazdor, który bardzo lubił się przed pielgrzymami idącymi do Santiago popisywać. No i bardzo szybko żałowałem tego, że poszliśmy na tę mszę, dlatego że ksiądz generalnie nie otworzył w ogóle mszału.
Co?
On improwizował.
Co?
Ja nie wiem do tej pory, czy ta msza była ważna, dlatego że on tak mniej więcej mówił o tym, co jest w mszale, ale tak trochę swoimi słowami. I bardzo chciał, żeby wszyscy partycypowali, więc to była taka msza bardzo showmeńska. Moi studenci trzymali przed sobą takie amerykańskie oremusy, więc mieli teksty i mniej więcej śledzili i też tak się trochę dziwili, że coś tu się nie zgrywa, nawet jak nie rozumieli do końca, a ja rozumiałem hiszpański i wiedziałem, że to jest bardzo, bardzo nieliturgiczna msza. Więc w którymś momencie nawet jest zabawne, staram się tak uważnić tę mszę, nie? Że teraz będę, wiecie, tak mówił jako koncelebrans te wszystkie właściwe słowa i uratuję mszę.
Mhm. Mhm.
I niestety ten ksiądz był szybszy <laughs> i wyprzedzał mnie cały czas.
No nie!
Więc to było doświadczenie najgorsze z możliwych i nie wiem.
To był jakiś liturgiczny pojedynek.
No dokładnie, <laughs> tak. Nie wiem, kto go wygrał do tej pory na szlaku do Santiago, więc słuchajcie, no generalnie fajnie jest chyba uczestniczyć w mszach lokalnych, ale zawsze jest pewne ryzyko, że coś pójdzie nie tak.
Na szlaku do Santiago.
<laughs> Terezo, a ty?
Właśnie sobie próbowałam przypomnieć jakieś takie najbardziej egzotyczne doświadczenie. Myślę, że to było Varanasi w Indiach. Bo ja
To moja Hiszpania się chowa.
<laughs> mam za sobą epizod tak studiów indologicznych. Jakoś przeżyłam, ale rzeczywiście miałam okazję uczestniczyć. Natomiast to jest ciekawe, że no, w większości jak się jest w miastach, no to msza jest po prostu po angielsku, nie? I jakby nie ma dużej różnicy. Natomiast no, parę razy mi się zdarzyło być w jakimś miejscu, gdzie była no, liturgia katolicka, tak, w rycie, w niczym teoretycznie nie odbiegającym od tego, co znamy. Natomiast no, pierwsza sprawa, że ja nie znam hindi, ja się uczyłam innego języka akurat, więc nic się nie rozumie, ale co jest ciekawe, że w momencie, w którym jakby, jak się jest gdzieś w Europie, to jeszcze przeważnie ma się chociaż, nie wiem, gesty liturgiczne albo jakąś sekwencję, że człowiek wie mniej więcej, w której części liturgii się znajduje, tak,
No tak.
No tak.
aktualnie.
Chyba że jest to improwizowana msza w Hiszpanii.
Tak, <laughs> chyba to, że to jest improwizowana msza, nie wiadomo gdzie, tak?
<laughs>
Natomiast to było o tyle ciekawe dla mnie, że to było rzeczywiście no, taki jakby próba inkulturacji z takimi elementami, które ja znałam z tych rytów, które były obecne normalnie w świątyniach indyjskich. Natomiast one były zastosowane w jakiś sposób, żeby pokazywać ważne miejsca w liturgii, nie? Więc dla mnie na przykład, okej, oczywiście się siedzi tak na matach, na podłodze, no to jest akurat mało zaskakujące, że się, nie wiem, nie wstaje albo się wstaje w innych momentach, że są zewnętrzne, nie wiem, znaki, które bardziej przypominają, nie wiem, pudżę, tak? Pudża to jest ryt taki hinduski, klasyczny, świątynny. Nie wiem, że się przez całą w sumie, przez cały czas przeistoczenia, nie, przez całą formułę konsekracyjną się wali w dzwonki, nie? Bo to jest jakby też taki element, kiedy to jest pokazane, że to jest ważne, nie? Więc jest takie bardzo intensywne doświadczenie dźwięku, nie wiem, kadzidła, które jest palone, właśnie takie klasyczne indyjskie, nie? Kadzidełka. Natomiast dla mnie to było bardzo ciekawe doświadczenie, że chociaż jakby no nie rozumiałam nic, nie? W ogóle nic, czy tam nic, nie wiedziałam za bardzo, która jest część mszy, to jednak dało się tym modlić. W jakiś sposób jakby poprzez zaangażowanie ludzi, którzy się modlą i o których wiem, że jakby razem przyjmujemy, chociaż nawet sposób przyjmowania komunii jest jeszcze zupełnie inny niż to, co znam z Europy, nie? Że ani na rękę, ani do ust to są jakby oba sposoby, które są takie nie za bardzo, więc trzeba to jeszcze zrobić inaczej. To
Czyli jak?
Czyli jak?
bardzo prosta sprawa, po prostu kapłan podaje Najświętszy Sakrament jakby jedną ręką do ręki, w sensie nie na rękę, ale do ręki i wtedy każda osoba sobie sama zanurza i przyjmuje, bo w taki sposób by była przekazana, nie wiem, właśnie ofiara w świątyni, nie?
Mhm.
Bo ręka jest nieczysta i ślina jest nieczysta, nie? Więc to jest w sensie ciekawe doświadczenie, że jakby to są elementy, które w ogóle nie przeszkadzają, ale jednak jakby widać zaangażowanie ludzi, którzy się modlą, a to da się tym modlić. Nawet jak się jakby nie ma żadną, no nie ma się jakieś takiego, nie wiem, nic nie dostarcza treści, tak? Więc to dla mnie było takie,
Takiej przynajmniej werbalnej, tak?
tak, takiej treści werbalnej, nie? Że są tylko znaki, które jeszcze jakby nie są takie, są trochę obce, ale jednak da się skojarzyć, nie?
Tak. Czyli chyba warto, nawet jak jesteśmy w podróży, zawalczyć o to, żeby doświadczyć liturgii.
Tak, zdecydowanie. Ja też miałam okazję bywać na mszach po bośniacku, albańsku, no tam generalnie, chyba raz też po chorwacku, no tam w takie bałkańskie klimaty.
No.
Choć w Hiszpanii też byłam, no nie znam hiszpańskiego, ale o, teraz mi się tak nasunęła na myśl moja msza Wszystkich Świętych spędzałam w Barcelonie i byłam właśnie w Sagradzie, w Sagrada Familia na mszy. No i to jest takie ciekawe, że no to jest w sumie jedyna okazja, żeby wejść do Sagrady za darmo. To te msze, więc...
Nie tylko dlatego poszłaś na mszę, mam nadzieję, ale... <laughs>
<laughs> Nie, ja tam poszłam, bo naprawdę chciałam uczestniczyć w Eucharystii. No czy zobaczyłam przy okazji Sagrady za darmo? Tak, ale jakby to nie był główny powód, ale dla wielu było to główny powód i to też było dla mnie ciekawe doświadczenie, że jakby przed każdą częścią mszy było takie wprowadzenie, co się teraz dzieje i tak dalej.
Mhm.
Nawet na ławkach były takie śpiewniczki i była tam informacja, że jeśli nie jesteś katolikiem i tak dalej, to jesteś proszony o to, żeby nie przystępować do komunii, bo jest to ciało Chrystusa i tak dalej i że to jest świętość dla katolików. No i też byłam taka, jeszcze była ta informacja tuż przed komunią wypowiedziana i też byłam taka, no tak w sumie, w sensie sobie myślałam, że okej, może ktoś przyszedł rzeczywiście tylko dlatego, żeby zaoszczędzić tam 25 czy 28 euro, bo taka jest stawka za wejście do Sagrady, ale z drugiej strony w sumie fajnie, że ktoś dzięki temu uczestniczy w Eucharystii, mimo że to może nie był jego cel.
Mhm.
No ale to też było takie zupełnie inne doświadczenie, no bo tutaj w Polsce no raczej tak nie ma, że nie wiem, idziesz na mszę do Bazyliki Mariackiej i ksiądz tłumaczy ci, że tłumaczy jeszcze po angielsku, żeby, no, że teraz do komunii przystępują tylko ochrzczeni po przyjęciu odpowiednich sakramentów i tak dalej w stanie łaski uświęcającej. No.
Tak to w tych podróżach.
Tak to w tych podróżach bywa. No ale co zrobić, jeśli na przykład, nie wiem, jesteśmy w trekkingu na Islandii, do Reykjaviku mamy 2 godziny, a w pobliżu kościoła brak.
Oglądamy transmisję od Dominikanów w waszym ulubionym mieście. Oczywiście. Prawda? <laughs>
I oczywiście od Dominikanów, tak.
No przecież. W końcu jesteśmy na kanale dominikanie.pl. Nie no, od Franciszkanów też można.
Tak?
<laughs>
<laughs> To wtedy ważna msza?
Jesteśmy kuzynami, lubimy się.
Ach, no dobra.
No właśnie, wiecie co? Bo chyba tak sobie rozmawialiśmy tutaj z Terezą jeszcze wcześniej, że te transmisje to tak, że chyba nie jesteśmy fanami. A to zaraz jeszcze o transmisjach może powiemy. Czy musimy, czy to jest taka jedyna alternatywa? Bo ja w ogóle myślę, że... No dobra, może od razu o transmisjach. <laughs> W pandemii to przecież było duże pytanie, co zrobić, kiedy nie możemy uczestniczyć na żywo, bo zagrożenie pandemiczne i tak dalej, i tak dalej. Więc temat niby jest przerobiony, prawda? No ale z drugiej strony chyba warto sobie przypomnieć, że nigdy nie było w Kościele, nawet w czasie takiej najściślejszej pandemii i lockdownów, nakazu uczestnictwa, teraz stawiam taki tutaj cudzysłów, takie pazurki uczestnictwa w cudzysłowie, przez transmisję, czy to internetową, czy radiową, czy telewizyjną, dlatego że to nie jest uczestnictwo per se. To może nam pomóc jakoś wejść w święto, ale właśnie może niekoniecznie. Że są inne sposoby uświęcenia Dnia Pana i no właśnie, kiedy jesteśmy na Islandii i daleko do Reykjaviku na przykład, nawet jeśli jest dobry internet i moglibyśmy sobie obejrzeć tę transmisję, pytanie po co? Czy nie lepiej jest na przykład sięgnąć do słowa na dany dzień i z ludźmi, z którymi jesteśmy, jeśli oni też są wierzący, spróbować tym słowem się pomodlić, przeczytać, podzielić się, porozmawiać o tym.
Ale czy to będzie ważne? <laughs>
No to są ważne tematy, tak, to będzie bardzo ważne.
Czy to się zalicza?
<laughs>
<laughs> Chyba musimy się też uczyć, tak, uczyć tak wyzbywania takiej nerwicowości katolickiej, nie?
Czy to będzie zaliczenie niedzieli? No właśnie.
Czy to się liczy, czy to się zalicza, nie?
Mhm.
To jest cały czas...
No to może być bardzo myląca perspektywa, prawda?
No.
Takie legalistyczne podejście.
Tak, dokładnie.
Oczywiście, że skrajności tutaj są złe, tak? To znaczy nie chcemy sobie powiedzieć w innych warunkach, typu, nie wiem, że jestem pod namiotem, ale widzę wieżę kościoła, prawda?
Mhm.
2 kilometry dalej i stwierdzę,
Pośpię dłużej.
pośpię dłużej.
<laughs> Za daleko.
<laughs> Za daleko.
Za daleko. Ale też wiecie, że to nigdzie nie jest powiedziane. Na przykład czasami takie pytania miałem w Stanach Zjednoczonych, kiedy faktycznie dystanse często, nawet nie w czasie urlopu, tylko po prostu, nie? Od miejsca zamieszkania do najbliższego kościoła katolickiego są dalekie. I ludzie pytali, czy, no nie wiem, kiedy jadę pół godziny samochodem, to mam obowiązek Czy to jest jakby takie już, nie wiem, jakby moją dobrą wolą jest, że pojadę, ale gdybym nie chciał, czy musiał ugotować obiad w niedzielę, no to jestem zwolniony z obowiązku, bo pół godziny mam do kościoła samochodem, nie? No, nie ma czegoś takiego w prawie kanonicznym, że ktoś powie ci ile kilometrów, czy mil, czy minut samochodem. To jest ten moment takiego rozeznawania w sumieniu, prawda? Wartość liturgii, wartość Dnia Świętego, który mamy uświęcić. To jest oczywiście przykazanie bardziej ogólne niż udział w Eucharystii. No i teraz ważymy te różne aspekty, nie?
Ja sobie tak myślę, że no często jest też to pytanie właśnie o przystępowanie do komunii, tak, a czy mogę, a czy to już, jak się spóźniłem, czy to jeszcze można, jak się przyszło tak na modlitwę wiernych, czy jeszcze można podejść do komunii i tak dalej, nie? Ja sobie zawsze tak myślę, że no, komunia to nie jest wydarzenie punktowe, nie? To nie jest jakby jeden moment, ale komunia jest czymś, co trwa, tak?
Mhm.
Ja jestem w komunii z Bogiem, która trwa do następnego momentu przyjęcia komunii, tak? No albo ewentualnie ta bliskość trwa do najbliższego grzechu ciężkiego, tak? <laughs> Tak, do zerwania tej bliskości, tak?
Do zerwania tej bliskości, no tak.
Więc jakby to jest pytanie w naszym sumieniu, nie? Czy do tego zerwania doszło, czy nie, nie? Ale właśnie dla mnie takie spojrzenie, że no, to nie jest jakiś taki punktowy moment, ale to jest trwanie w Jego bliskości, w Jego obecności, nie? W obecności Boga. I dla mnie jest to kwestia tego, czy ja zadbałam o to, żeby ta bliskość trwała. Nie? To jest pytanie do mnie, czy jakby miałam takie warunki, żeby jednak się z nim spotkać, albo w sytuacji, w której no okej, kościoła nie ma, ja nie mogę podejść na mszę, ja nie mogę iść na mszę, no to jak inaczej przeżywam tę niedzielę, nie? Dla mnie znowu genialne narzędzie to jest liturgia godzin, tak? Ja też nie jestem fanem transmisji, więc jeśli mam brewiarz, no to po co mi transmisja, bo to jest coś, co jakby przedłuża tę obecność Chrystusa, ten moment Eucharystii na cały tydzień tak naprawdę, nie? Jeśli się nie ma możliwości. Albo jak ktoś, nie wiem, nie lubi brewiarza, modlitwa Jezusowa, nie? Coś jakby modlitwa, która jakby powtarzanie imienia, które w sumie jakby przedłuża jego obecność na cały dzień i przypomina o niej, o tej obecności, tak jakby namaścić, nie? Wszystko, co się wydarza jego imieniem, nie? Więc no niestety, ale ja zawsze te pytanie o to, czy to będzie ważne, a czy trzeba, czy nie. Mi się to dokładnie kojarzy z tym pytaniem o to, czy ta spódniczka musi być za kolano i czy tych 5 centymetrów, tak i tak dalej.
O tym porozmawiamy sobie w następnym odcinku.
O tym będzie. <laughs> Nie, ale to jest...
Ale nie chcemy ujawniać za dużo.
<laughs> Słuchajcie, tutaj może Łukasz i Tereza nie mają takich dylematów, bo oni chyba mają dość podobny outfit na każdy dzień, ale <laughs> myślę, że mnie i wielu moim rozmówcom i rozmówczyniom takie pytania mogą co nieco ułatwić w doborze garderoby na urlop i nie tylko, ale o tym już w następnym odcinku. I mamy nadzieję, że dzisiejsze nasze rozmowy pomogą Wam spędzić wakacje, niezależnie od Waszego położenia geograficznego, bliżej Pana Boga. Bo chyba o to gdzieś nam w tym wszystkim chodziło.
<laughs> Amen. Niech tak się stanie.
Amen.
<laughs> Do usłyszenia.
Do usłyszenia.
Cieszymy się, że jesteś z nami. Jeśli podoba Ci się to, co robimy, zasubskrybuj nasz kanał i zostaw komentarz pod odcinkiem. Dziękujemy naszym patronom. Dzięki Wam tworzenie treści takich jak te jest możliwe. Możesz pomóc nam realizować naszą misję poprzez zbiórkę na stronie liturgia.dominikanie.pl i poprzez profil Patronite dominikanie.pl.